Na cały świat i nauczajcie wszystkim narodom, każdemu stworzeniu. Tak dzisiaj w Ewangelii słyszymy w kończącej się oktawie właśnie Wielkiej Nocy. Kochani moi, idziemy na świat, a więc Jezus nas prosi, idźcie gdziekolwiek jest to możliwe, aby głosić Ewangelię. Gdziekolwiek jesteśmy, cokolwiek czynimy, jesteśmy do tego wezwani. Dzisiaj szczególnie, kiedy patrzymy na postać świętego Jana Pawła II, wspominając kanonizację, pamiętamy 800 tysięcy ludzi na placu Świętego Piotra. Tyluż ludzi przybyło i już wtedy przecież widać było, jak w ich oczach, w wielu oczach tych ludzi, a przede wszystkim w sercach jaśniał blask. Blask tej miłości Chrystusowej, tej miłości, którą On, święty Jan Paweł II, nam pozostawił, ale emanował tą miłością. I tutaj na tej ziemi chorwackiej, tutaj gdzie też On był, błogosławił tę ziemię, dzisiaj w tym pięknym miejscu w drodze do Medjugorie wspominamy właśnie Jego, który umiał zachwycać się tym stworzeniem, tym wszystkim, co otrzymujemy codziennie, co otrzymaliśmy od Boga, bo kiedy całował ziemię, dziękował Bogu święty Jan Paweł II. Dzisiaj idziemy razem ze świętymi, razem z Nim. Dzisiaj również wspominamy świętego Jana XXIII, który wtedy też był kanonizowany, ale też naszego patrona, świętego ojca Charbela, który na pewno tu w tej ciszy, tu obok jest mały kościół, tutaj pewnie by się dobrze święty Charbel czuł, jak taka pustelnia, przepiękne miejsce, aby kontemplować wielkość samego Boga. Ofiarujmy dzisiaj to wszystko, co mamy w sercach. Prośmy Matkę Najświętszą, a zwłaszcza dzisiaj, w przededniu Święta Bożego Miłosierdzia, ona Matka Miłosierdzia i świętych, prośmy, by nasze serca otwarły się na tę miłość Jezusa. Amen.